Podjął zgodnie ze staropolskim, czym chata bogata, tym rada. Goście wyjechali do domu bogatsi o 3 bramki, które wpadły im do wora. Zaczęło się już w 8 minucie. Kukulski otrzymał doskonałe podanie od Pranagala i nie miał żadnych kłopotów z pokonaniem Primela. Goście przyjęli cios z pokorą i poprosili o replay. Minutę później podającym był Szarpak, a Patalan podwyższył na 2-0. Piłkarze Aluminium chyba nie zapamiętali, jak się to robi i po profesorsku grający Szarpak musiał im jeszcze raz to samo pokazać. Tym razem w 14 minucie Pranagal trafił w słupek, a szczęście było tak blisko. Dwubramkowe prowadzenie GKS-u Bełchatów to przerabiane już hasło do drzemki na widowni. Taki bowiem rezultat w pełni zwykle satysfakcjonuje lidera drugoligowej tabeli i wiadomo, że zbyt ciekawie w dalszym biegu spotkania nie będzie. Do końca pierwszej połowy istotnie niewiele się działo. W drugiej widowni nie dawał zasnąć Piotr Szarpak, którego akcje otwierały drogę do bramki Aluminium. Działo się tak 4 razy, a że do 4 razy sztuka. W 84 minucie Kukulski strzelił trzecią bramkę i GKS Bełchatów pokonał Aluminium Konin 3-0 i umocnił się na pozycji lidera drugiej ligi.